Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo. Znalazłaś bowiem łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego. A Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swojej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Nazaret. Zwiastowanie. Tu wszystko się zaczęło. Ewangelia dzisiejsza opisuje nam ten moment zwiastowania Maryi radosnej wieści. Anioł przychodzi i mówi te niezwykłe słowa, że stanie się matką Zbawiciela. I ten fragment Ewangelii odkrywa przed nami prawdziwe oblicze samego Boga, Jego wielką delikatność. Wszechmoc Boga, która objawia się w delikatności. Wysyła posłańca, prowadzi z nią dialog, niczego nie narzuca. Spotykamy się tu, można by powiedzieć, z pewnym paradoksem, bo oto Bóg wszechmocny, On, który stwarza wszystko z niczego, mówi do Maryi: potrzebuję Cię. Bóg potrzebuje człowieka i delikatność Boga wyraża się również w tym, że przyjmuje ludzkie ciało, narodzi się w człowieku.
To jest cud narodzin. Nazaret to cud poczęcia. Żyjemy w czasach, kiedy można człowieka wyprodukować na szkle. Następuje takie działanie, kiedy człowieka można zamrozić, latami przechowywać w specjalnym pojemniku. Na naszych oczach spełnia się szalona wizja, eksperymenty i to wszystko niby w imię rozwoju. Ale gdzie w tym wszystkim jest człowieczeństwo? Gdzie w tym ten cud narodzin? Gdzie cała delikatność Boga? Ta cała inżynieria genetyczna, eksperymenty. Wiele się dziś mówi o ekologii. A gdzie ekologia człowieka? Gdzie troska o naszą biologię, o płodność, o ten dar, o tę czystość? Różne ruchy ekologiczne, które tak często protestują, nie protestują jednak niestety przeciwko uprzedmiotowieniu człowieka, przeciwko takiemu traktowaniu ciał, ciała kobiety, jej fizycznych i biologicznych możliwości. Gdzie ten cud natury i życie zgodne z darem, z naturą? Wróćmy do tej sceny z Nazaretu, tej delikatności, intymności i zachwyćmy się cudem poczęcia i cudem narodzin.